Bezpieczeństwo, jakość, a oszczędność czasu i nowe możliwości.
Zniknęła mi część takiej żmudnej pracy. Zmieniam to po prostu w jednym miejscu i dzięki temu, że ta synchronizacja jest praktycznie w czasie rzeczywistym, to po kilku minutach ta zmiana jest widoczna na każdym produkcie.
Witamy w kolejnym odcinku naszego cyklu o cyfrowych transformacjach w obszarze sprzedaży. Dzisiaj jesteśmy w Łodzi, w siedzibie lidera rynku urządzeń grzewczych oraz pomp ciepła w firmie Immergas. Potrzeba i problem, z którym firma Immergas przyszła do Macopedii, dotyczyła zarządzania informacją produktową, jej aktualnością jakby w obszarze wszystkich systemów. No i dzisiaj dowiemy się, w jaki sposób ta potrzeba została rozwiązana, jaki system został wdrożony i osoby, które tutaj będą nas dzisiaj gościć, opowiedzą o tych swoich doświadczeniach w ramach całego procesu wdrożenia. Cześć Krzysztof, witamy Ciebie.
Witam Cię, Tomku, cześć.
Witam Ciebie.
Witam w Immergazie. Wdrożyliśmy P I M-a, w tym obszarze pracowaliśmy w ostatnim czasie. Potrzebę, którą spełniliśmy, wdrażając ten, ten obszar, czy udrażniając ten obszar, to przede wszystkim zadbanie o nasze wewnętrzne procesy, które dużo lepiej w tej chwili działają. No i przede wszystkim, no, gdzie w biznesie najważniejszy jest klient, więc dostarczamy naszym klientom w tej chwili już dużo lepsze, dużo bardziej aktualne i pełniejsze dane.
Tak.
To na początku zdobyliśmy wiedzę na temat firmy Macopedia, referencje, jakie uzyskaliśmy od producenta systemu i też referencje, jakie uzyskaliśmy z wdrożeń, które Macopedia wykonała.
Mhm.
Następnym etapem były spotkania i rozmowy z Macopedią na temat potrzeb, jakie mamy. Również szukaliśmy takiego partnera, który nas przeprowadzi przez ten proces, który był dla nas nowym doświadczeniem w tym zakresie, jeśli chodzi o zarządzanie informacją produktową.
Tak, szczególnie, że to jest współpraca na poziomie nie tylko jakby samego oprogramowania, ale też na poziomie konsultingu, można tak powiedzieć, doświadczenia z poprzednich projektów, nie? Między sobą.
Tak, tak, tak.
I ta wymiana doświadczeń razem pozwala gdzieś ten projekt razem po prostu poprowadzić.
Zgadza się, także biorąc pod uwagę te wszystkie aspekty, wybraliśmy partnera wdrożeniowego Macopedia.
Kluczowe we wdrażaniu P I M-a jest transparentność i stały przepływ informacji pomiędzy nami jako, jako partnerem wdrożeniowym a klientem. Więc myślę, że, że to było kluczowe, że faktycznie byliśmy cały czas w kontakcie podczas spotkań scrumowych, informowaliśmy się na temat progresu.
Ale to też jest duże wyzwanie, tak, że w różnych branżach funkcjonujecie. Raz działacie w branży rowerowej, w sensie z P I M-ami, raz działacie w branży budowlanej, dzisiaj w branży instalacyjno-grzewczej, tak? W sensie jak sobie też radzicie właśnie z takim przygotowaniem się do tego typu wdrożeń?
Akurat w fazie zawsze analizy przedwdrożeniowej staramy się poświęcić sporą część też czasu na zapoznanie się z produktem, czyli tak naprawdę na wcielenie się trochę w rolę konsumenta, wejście na stronę internetową, e, przeczytanie o produkcie, zapoznanie się z jego atrybutami, po to, żeby później jak najlepiej móc dostosować też te oczekiwania klientów końcowych do tego, jak projektujemy P I M A.
Jeżeli chodzi o naszą stronę internetową, tutaj mamy dwie grupy odbiorców. To są klienci końcowi, czyli użytkownicy naszych urządzeń, no a też klienci B dwa B, którzy Jakby mają tam pełny, pełny katalog produktów. I tak naprawdę największą korzyścią z wdrożenia, wdrożenia rozwiązania P I M jest to, że zniknęła mi część takiej żmudnej pracy. Jak mamy listę wszystkich produktów, zmieniam to po prostu w jednym miejscu i dzięki temu, że ta synchronizacja jest praktycznie w czasie rzeczywistym, to po kilku minutach ta zmiana jest widoczna na każdym produkcie.
Bezpieczeństwo, jakość, oszczędność czasu i nowe możliwości. Przed P I M-em baza produktowa była w pełni update'owana ręcznie, czyli czasochłonność wprowadzania produktów przy dużych zmianach, czyli zmianach cennikowych, gdzie aktualizacja była na tysiącu produktów, no zajmowała sporo czasu.
Tego katalogu.
Na chwilę obecną to, co mamy, to jest pełna automatyzacja procesu, czyli wszystkie dane, które mamy w kartotece produktowej, są bezpośrednio zasilane z P I M-a. Wszędzie mamy to samo, czy to jest Salesforce, czy to jest Kaius, czy to jest P O S, i format, i, i dane przekazywane są po prostu spójne.
Dzięki integracji naszego systemu E R P z bazą P I M produkty automatycznie trafiają do systemu. Pierwszym krokiem, który wykonujemy, jest to przypisanie danego produktu do rodziny. Aktualnie mamy dwadzieścia dziewięć takich rodzin w P I M-ie. Z tego względu, że gromadzimy różne dane techniczne w zależności od kategorii produktu. Po przypisaniu produktu do rodziny pozostałe działy w naszej firmie mogą rozpocząć dalej kompletację atrybutów i uzupełniać te dane produktowe.
Okej.
W dziale zakupów tak naprawdę zajmujemy się głównie obszarami takimi jak dane logistyczne, dane środowiskowe czy dane zarządcze.
Czyli w sumie dzięki temu jakby każdy z Was wprowadza w swoim obszarze rzeczy i nie ma czegoś takiego, że już się musicie jakimiś plikami wymieniać, tylko po prostu każdy z Was gdzieś tutaj uzupełnia te informacje, które potrzebujecie.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Uniknęliśmy dzięki temu tak naprawdę dodatkowej komunikacji z prośbą o przesłanie tych danych do nas, a później wprowadzanie do jednego pliku. Teraz tak naprawdę każdy ma swój zakres danych, które uzupełnia i to znajduje się w jednej bazie.
Myślę, że dużym wyzwaniem często dla programistów jest też tak dobrze zrozumieć też potrzeby klienta z perspektywy biznesu, takich kotłów jak powiedzmy tu jesteśmy i systemów, które klient ma. Jak sobie z tym poradziliście?
W projekcie kluczową fazą była faza analityczna, gdzie właśnie zgłębialiśmy te potrzeby, badaliśmy, jakie są procesy biznesowe w firmie i dopiero po zebraniu tych wszystkich informacji przekuwaliśmy to na, na konkretną architekturę technologiczną, szukaliśmy odpowiednich rozwiązań. Tutaj właśnie w ramach tej analizy wybraliśmy dla, jako P I M Akeneo w wersji enterprise'owej. Dodatkowo do tego P I M-a zaproponowaliśmy integrację w formie middleware'a. Tutaj system P I M głównie jest nastawiony na, na integrację z innymi systemami. Największą wartość daje właśnie, kiedy, kiedy system P I M mamy z, No, spięty, zautomatyzowany cały proces przechodzi w pełni automatycznie, nie ma tej pracy manualnej, którą tak naprawdę chcemy wyeliminować i tutaj też była nasza rola, żeby, żeby zająć się tą warstwą technologiczną, która to zautomatyzuje, żeby te procesy uprościć, zminimalizować.
Proponuję, żebyś, żebyśmy zobaczyli, jak te produkty wyglądają i miejsce, z którego one dalej świat idą, trafiają, czyli do naszego magazynu.
Super, to idźmy zobaczyć w takim razie.
Zapraszam.
To jest jedyny magazyn Immergas Polska w Polsce, stąd dystrybuujemy zarówno części serwisowe, jak i towary handlowe dla naszych klientów na całą Polskę. Magazyn trzy tysiące, około trzech tysięcy metrów kwadratowych, dwa tysiące sto miejsc paletowych, jeżeli chodzi o regały, natomiast mamy miksowy sposób składowania, czyli mamy również składowanie na stosach.
Okej.
Aktywnych na dzień dzisiejszy mamy około trzech tysięcy S K U, natomiast wszystko zależy od tego, jak mamy dostosowaną ofertę. Mogę Wam pokazać, jak odbywa się proces kompletacji.
Dobra, chętnie.
Ponieważ korzystamy z urządzeń mobilnych, wszelkiego rodzaju zamówienia, które wpadają, niezależnie czy to jest biuro obsługi klienta, czy części serwisowe, wpadają do jednej aplikacji. Na terminalu mobilnym magazynier ma wskazaną lokalizację pobrania, jak i indeks produktu oraz ilość. Podchodzi sobie do odpowiedniej lokalizacji, strzela kod i kompletuje pozycja po pozycji.
Okej.
Zamyka taką wysyłkę, nadaje etykietę transportową i przekazywane to jest dalej do, do strefy, do strefy wysyłkowej.
Okej.
W naszej ofercie mamy pompy ciepła, kotły gazowe i hybrydowe pompy ciepła. To jest praktycznie to, co w tym momencie jest naszym największym, najważniejszym, jeżeli chodzi o urządzenia. Jesteśmy teraz już na sali szkoleniowej, gdzie wszystkie urządzenia, które tu widzicie, są podłączone do instalacji. One są wykorzystywane czy to na szkoleniach dla instalatorów, czy dla serwisantów. Każdy kocioł możemy uruchomić, możemy zasymulować jego normalną, tradycyjną pracę. Możemy też go zepsuć na potrzeby egzaminu, po to, żeby serwisant mógł się sprawdzić podczas takiego egzaminu i tą usterkę e, usunął. Każde urządzenie, jak widzicie, odpowiada no, swojej gamie. Mamy tych e, typoszeregów kilka. Są urządzenia jednofunkcyjne z zasobnikiem stojącym, są urządzenia dwufunkcyjne. Wszystko zależy od tego, do, do czego potrzebujemy ten kocioł.
Jaka jest potrzeba?
Dokładnie tak.
To jest bardzo duża ilość produktów, różnych mocy, to jest dużo atrybutów, żeby się też nauczyć tych produktów, to też jest sporo pracy, ale jeszcze żeby dobrać odpowiednie urządzenie klientowi, nie? Tak naprawdę.
Dokładnie tak. No tutaj fajnie wspomniałeś faktycznie przy, przy pracy. Każde urządzenie jest opisane wieloma cechami, wieloma atrybutami. Dodatkowo każde z nich jest łączone z wieloma różnymi akcesoriami, więc zrobienie takiej kompletnej oferty czy dokumentacji dla urządzenia proste wcale nie jest.
Tak jest.
Pompa ciepła potrzebuje innych atrybutów, również kocioł gazowy potrzebuje innych atrybutów. Również pompa hybrydowa będzie potrzebowała jeszcze innych. Każde urządzenie potrzebuje około stu atrybutów do uzupełnienia, czyli ta baza jest tak naprawdę ogromna.
Sporo.
Oczywiście bierzemy te dane z najnowszych dokumentów, które mamy, z najnowszych tak naprawdę materiałów. To samo jeżeli chodzi o witrifika-, Ekstrę, czyli nasz nowy kocioł, wprowadzaliśmy tutaj i było to bardzo pomocne przy nowych aktualizacjach, które pojawiały się bardzo dynamicznie. Mieliśmy taką bazę najbardziej aktualnych dokumentów właśnie tam zamieszczonych w P I M-ie.
Pracujemy w takiej bardzo dynamicznej branży, gdzie dosyć często zmieniają się produkty, zmienia się dokumentacja do tych produktów i dla nas jest bardzo ważne, żeby ta dokumentacja była jak najbardziej aktualna, zarówno dla klientów, jak i dla nas wewnętrznie. Baza produktowa P I M jest dla nas naprawdę dużym ułatwieniem poprzez aktualizację, e, plików tylko w tej bazie, czyli w zasadzie w jednym miejscu. E, jesteśmy w stanie jednocześnie zaktualizować, e, te, te pliki, te materiały w kilku miejscach. E, między innymi to jest na naszej stronie internetowej, em, w systemie, w którym tworzymy oferty, a także w systemie do składania zamówień, czyli takim naszym systemie E R P.
O Z E to nie tylko duża ilość urządzeń, ale to też tak naprawdę każdy budynek, który jest inny, no i w zasadzie ktoś musi wiedzieć, jakie produkty, które, które sprzedajecie i ofertujecie, po prostu zastosować. Czy macie jakiegoś typu narzędzia, które na co dzień Wam w tym po prostu pomagają?
Tak, z uwagi na charakterystykę urządzeń w naszej ofercie, czyli tutaj no jakby konkretne dopasowanie tych urządzeń do potrzeb klienta, tworzymy narzędzia wspierające instalatorów, dystrybutorów. E, Jednym z takich narzędzi jest kalkulator doborowy do pomp ciepła. W momencie, kiedy instalator bądź dystrybutor wprowadzi odpowiednie parametry budynku, sposobu wykorzystania tego budynku, e, zwyczaje domowników, kalkulator modeluje dany budynek, e, modeluje zapotrzebowanie energetyczne tego budynku. W następnym kroku narzędzie generuje zestawienie pomp ciepła, które spełnią oczekiwania domowników oraz samego budynku, zapewnią komfort cieplny. E, I na samym końcu taki kalkulator generuje podsumowanie energetyczne danego budynku, pokaże, jak dane urządzenie w budynku będzie się spisywało. No i z racji tutaj, że dynamicznie zmieniają się produkty w naszej e, ofercie, postanowiliśmy, że kalkulator będzie zasilany urządzeniami e, z bazy P I M. Czyli w momencie, jeżeli dane urządzenie zostanie wprowadzone do oferty bądź z niej usunięte, automatycznie kalkulator będzie to uwzględniał.
Panie Macieju, bardzo dziękujemy, że nas ugościliście, bo to jest ciekawe posłuchać o cyfrowych transformacjach z perspektywy różnych osób, które są zaangażowane. Pan jako tutaj prezes firmy, chcielibyśmy też y, usłyszeć, jakby czym się też Państwa firma zajmuje e, i, i, czy, i jakby jakie produkty oferujecie na rynku.
Firma Immergas to firma typowo włoska, kapitał rodzinny, z północy Włoch, z okolic Parmy, obecna na rynku włoskim od sześćdziesięciu lat, a w Polsce od blisko trzydziestu lat. Podstawowy pro-, przedmiot, produkt, jaki sprzedawaliśmy, to były bardzo długo kotły gazowe i do dzisiaj jest to podstawowy biznes, czyli branża grzewcza, wentylacja, ogrzewanie, popularnie nazywana chwakiem. Dzisiaj mm, nazywamy się firmą oczywiście handlową, ale także szkoleniową i doradczą, bo dla nas bardzo ważne są kompetencje. W bardzo znaczący sposób rozszerzyliśmy gamę produktów, które oferujemy, czyli to nie są już tylko Produkty dedykowane dla budownictwa jednorodzinnego czy mieszkaniowego, tylko oferty obiektowej, czyli duże budynki, hotele, hale, e, zakłady produkcyjne, czyli moce e, powyżej jednego megawata i to jest już sprzedaż bardzo oparta na kompetencjach. No i oczywiście idziemy za transformacją energetyczną, dekarbonizacją, czyli pompy ciepła, elektryfikacja ogrzewania, podążanie za tym wszystkim, co Unia Europejska wymaga i oczekuje w kolejnych latach. My chcemy budować naszą przewagę na właśnie kompetencjach i, i profesjonalnej relacji z naszymi klientami.
Dzisiejszy poranek i cały dzień był dla nas bardzo interesujący, bo mogliśmy też Wam pokazać, w jaki sposób P I M odpowiedział na potrzeby wielu osób, zarówno osób z obszaru produktu, z obszaru pokoju demonstracyjnego, gdzie widzimy jakby wszystkie urządzenia, też z perspektywy zakupów, osób administrujących sprzedażą i wielu, wielu innym osobom. I to było, myślę, że bardzo ciekawe doświadczenie, żeby też poznać relacje tych osób bezpośrednio. Bardzo dziękujemy firmie Immergas za powierzenie nam tego wdrożenia oraz też dziękujemy za ten dzisiejszy dzień, w którym mogliśmy jakby to wszystko zobaczyć na własne oczy oraz poznać bliżej zespół po naszym wdrożeniu i, i poznać tak naprawdę, w jaki sposób to wszystko się dzisiaj sprawdza. No dla nas to jest piękne świadectwo tego, że faktycznie to wszystko się udało, także bardzo Wam też dziękujemy za zaufanie, no i za tą dzisiejszą wizytę. A wszystkich naszych widzów zapraszamy do też oglądania kolejnych odcinków w ramach cyfrowej transformacji w obszarze sprzedaży. Dziękujemy. A i zapomniałem, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Dzięki.